Puzzle Wiary to podcast o Bogu, człowieku i Kościele. Nazywam się Dawid Kołodziejczyk, jestem dominikaninem, a każdy kolejny temat traktuję jak mały puzzle, który buduje obraz wiary. Zapraszam do słuchania. Witam Was serdecznie, bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteście ze mną i słuchacie tego podcastu. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o tym, w jaki sposób ludzie w starożytności przygotowywali się do Chrztu Świętego. Trochę przejdziemy sobie przez te wszystkie starożytne etapy po to, żeby przybliżyć się do tego, ale też spróbuję zrobić trochę wycieczek takich na współczesność, bo wydaje mi się, że właśnie wejście w starożytność, zobaczenie, jak pierwsi chrześcijanie cieszyli się Panem Bogiem i w jaki sposób przygotowywali swoich katechumenów, w jaki sposób przygotowywali swoich bliskich, jest czymś absolutnie niezwykłym i fantastycznym do tego, żeby zobaczyć też nasz chrzest, nasze przygotowanie i jak my próbujemy, dążymy, zmagamy się z chrztem. No właśnie. Będę to wszystko mówił właściwie na podstawie jednej książki, więc jeśli czytaliście tę książkę, to nie macie co słuchać tego podcastu. Myślę, że właśnie nie chciałem za bardzo kombinować. Jest to bardzo krótki research dotyczący jednej książki, właściwie 100 stron, więc trochę to streszczam. A streszczam książkę Katechumen Chrześcijanin Wierny, Przygotowanie do chrztu i chrzest w Kościele Starożytnym, napisaną przez księdza Antoniego Żurka. Więc jak słyszycie, nie jest to super pogłębiona analiza, ale myślę, że trochę nas przyprowadzi i pomoże nam zrozumieć, jak ten chrzest w starożytności wyglądał i jak w ogóle do niego starożytni chrześcijanie podchodzili. Więc idziemy do tematu i spróbuję wam to trochę opowiedzieć. Najpierw trzeba sobie zadać takie pytanie, kim właściwie byli kandydaci, skąd oni zostali zwerbowani, właściwie jak to się stało, że zaczynali być chrześcijanami. Bo większość tych pierwszych chrześcijan pochodziła z judaizmu, czyli właśnie wywodziła się z Żydów. Zresztą pamiętacie, to nawet w Piśmie Świętym bardzo wyraźnie widać, że apostołowie głosili przecież Ewangelię o Jezusie w synagogach, na dziedzińcu świątyni. Opowiadali właśnie w tym kontekście judaistycznym. Zresztą święty Paweł, on na początku wielokrotnie będzie głosił w synagodze i to właśnie z Żydów werbowali się pierwsi chrześcijanie. Nie było dużym problemem przygotowywanie ich do chrztu, dlatego że oni już byli trochę zakotwiczeni, nawet nie trochę, tylko często bardzo zakotwiczeni w wierze. Bardzo często ogromnie dużo wiedzieli na temat Pana Boga i na temat właśnie pism, więc ten element wtajemniczenia w myśl religijną, monoteizm nie był bardzo trudny dla chrześcijan. Natomiast dość szybko też oprócz osób pochodzenia judaistycznego w kościele zaczęli się pojawiać osoby, które pochodzili z pogaństwa, czyli no właśnie nie byli w ogóle w żaden sposób religijni. No i ich należało jednak bardzo, bardzo jakby tak wyraźnie przygotować do tego chrztu. Oni potrzebowali być wyszkoleni, potrzebowali być nauczeni tego wszystkiego, w co chrześcijanie wierzą i jak praktykują swoją wiarę, jak wygląda liturgia i w ogóle wszystko od początku do końca. Więc dość szybko w kościele starożytnym stworzyła się taka procedura, sposób przygotowywania i przyjmowania ludzi do chrztu. Uczyli w ten sposób, w jaki sposób uczyli tych ludzi, w jaki sposób oni mają być chrześcijanami i zaraz sobie o tym wszystkim jakoś spróbujemy powiedzieć. No tak, oczywiście na boku możecie pamiętać ten moment dotyczący soboru, który odbyli chrześcijanie, apostołowie w Jerozolimie, kiedy się zastanawiali, jakimi zobowiązaniami mogą tych, którzy pochodzą z judaizmu, czy powinni, jakimi zobowiązaniami ich obdarzyć, w sensie co oni muszą wypełniać, czy muszą wszystkie prawa, przepisy Starego Testamentu wypełniać, czy tylko niektóre. Myślę, że to doskonale, doskonale sobie pamiętamy. Wielu pogan, którzy przyłączali się do chrześcijan, to byli poganie, którzy dowiadywali się w ogóle o chrześcijanach z bardzo często imprez pogańskich. Pamiętajmy, że przez długi czas, kilka wieków, ponad właściwie do 313 roku, chrześcijanie byli prześladowani i byli uznawani czasem za sektę, ale na pewno nie byli uznani jako religia, nie byli religią taką państwową to na pewno. I w związku z tym też, no jak wszyscy wiemy, wielu chrześcijan oddało swoje życie za wiarę i w czasie takich widowisk, kiedy poganie zabijali chrześcijan, inni poganie dowiadywali się o Panu Bogu, dowiadywali się o chrześcijanach, dowiadywali się o tym, że są ludzie, którzy wierzą w Boga i czasem stąd się rodziła wiara. Inny element, w którym poganie dowiadywali się o chrześcijanach, to było to, że ktoś w rodzinie był wierzący i w jakiś sposób przekazywał czy opowiadał wiarę. Oczywiście to opowiadanie wiary nie było takie, czy przekazywanie wiary nie było w takim znaczeniu, nie wiem, że ktoś kogoś zmuszał do tej wiary, nic z tych rzeczy, ale to było świadectwo, które pociągało wiele, wiele osób. No jeśli chodzi o kontekst judaizmu, no to było dość naturalne, no bo w judaizmie chrześcijanie właśnie przez długi czas głosili w synagogach, tam się rozchodziła przecież Żydzi cały czas oczekiwali Mesjasza, no i ci, którzy rozpoznali w Jezusie Chrystusie Mesjasza, no to oni po prostu poszli za tym głoszeniem chrześcijańskim. Jeśli chodzi o same dzieci w starożytności, to one raczej nie były chrzczone. Mamy bardzo mało takich przekazów. Wydaje się, że pierwsi chrześcijanie po prostu uczyli dzieci i wychowywali ich w duchu chrześcijańskim i uczyli ich, czym chrześcijanie, kim są, jak się modlą, ale sam chrzest czy decyzję o chrztu te dzieci podejmowały same już w jakimś takim wieku dojrzałym, tak moglibyśmy powiedzieć. Oczywiście cały ten układ dostępności do chrześcijan, on się zmienia w 313 roku, kiedy Konstantyn Wielki uznaje chrześcijaństwo, chrześcijaństwo staje się wolne i można wyznawać chrześcijaństwo, powoli pojawiają się jakiegoś rodzaju obiekty sakralne, w którym właśnie chrześcijanie tworzą swój kult. Jeżeli ktoś chciał być chrześcijaninem, to przede wszystkim musiał podjąć sobie samą decyzję. I to zawsze była decyzja indywidualna i zawsze dotyczyła danego człowieka i to ten człowiek musiał podjąć decyzję na to, że chciał być ochrzczony i chciałby przyłączyć się do chrześcijan, do wyznawania chrześcijańskiej wiary. Więc pewnie domyślamy się, że trochę musiał już wtedy wiedzieć coś o nauce, o chrześcijaństwie, o jego treści, chociaż nie mamy takich jednoznacznych wyrazów i pewnie te motywy różnych ludzi mogły być różne. No ale jeżeli taka osoba właśnie gdzieś tam się obiło jej się o uszy chrześcijaństwo i chciała być chrześcijaninem, to musiała potem znaleźć osoby, które są chrześcijanami i którzy będą świadkami, którzy potem najczęściej zostawali rodzicami chrzestnymi i ci świadkowie mieli zaświadczyć wobec przełożonego danej wspólnoty o tym kandydacie. Więc ten kandydat w towarzystwie osób, tych świadków, szedł do przełożonego wspólnoty, a właściwie to oni go prowadzili, w szczególności w tym czasie, kiedy chrześcijaństwo było prześladowane. I tam ci świadkowie zaświadczali przed przełożonym wspólnoty o właśnie godności, prawości intencji, o tym, że ten człowiek chce z nim być. Więc właśnie i trochę jest tak, że ci świadkowie brali już na tym etapie na siebie zobowiązanie nie tyle właśnie materialne, czego nigdy właściwie w starożytności nie było, to dzisiaj trochę mamy taką konotację, nie? W starożytności zawsze zadaniem świadków chrzestnych było wzięcie na siebie zobowiązania moralnego wobec tych osób i czuwanie nad tymi osobami. To były takie osoby, które nam się to troszeczkę wymknęło z takiego myślenia, ale to były takie osoby, które towarzyszyły katechumenowi, towarzyszyły tej osobie, która chciała przystąpić najpierw, bo jeszcze jesteśmy przed katechumenatem, chciała przystąpić do wiary chrześcijańskiej, właśnie idąc z nim, ucząc go chrześcijaństwa. Ja sobie myślę tak, i tutaj jest trochę taka myśl na boku, że to w ogóle jest fantastyczne, taka świadomość tego, że ktoś jest obok ciebie, kto jest bliski tobie, kto jest jakimś rodzajem właśnie oparcia i opowiada Ewangelię osobą, która towarzyszy, że ten chrzestny nie jest tylko i wyłącznie właśnie osobą tam z kartki, czy o którym się wie, czy czasem z rodziny, ale jest ktoś, kto wspiera. I jak zaraz zobaczycie, to ci chrzestni przez cały ten okres przygotowania będą wspierali kandydatów, czy to w egzaminie, czy to właśnie w trakcie katechumenatu, czy w ogóle w wielu elementach, które będą się odbywać dalej. No więc następnym elementem w przygotowaniu się do chrztu był właśnie nie w przygotowaniu się, no właściwie w przystąpieniu czy zgłoszeniu się, po tym jak świadkowie przychodzili z tą osobą, był egzamin, który przeprowadzał na kandydatach biskup i on w ramach egzaminu pytał ich o cały różny szereg rzeczy. W ramach tego egzaminu głównym pytaniem, które, czy jakby badaniem, czy i rzeczywistością, która była w polu zainteresowania biskupa, była taka pewność intencji kandydata o tym, że jego intencja dotycząca właśnie przystąpienia do chrześcijaństwa jest czysto religijna, że tam są motywy właśnie religijne i że no właśnie, że ta osoba w ogóle wie, kim są chrześcijanie i rozumie, dlaczego chodzi o religię, a nie coś innego. W szczególności to stało się bardzo ważne później, bo w IV wieku, kiedy chrześcijaństwo staje się wolne, to dla niektórych to był ważny moment, żeby przystąpić do chrześcijaństwa trochę na pokaz, bo była taka koniunktura, bym powiedział. Co w ogóle dzisiaj możemy też znaleźć takie odniesienia, prawda? Zobaczcie, to jest fajne, że pierwsi chrześcijanie mówili, czy twoja intencja na bycie chrześcijaninem jest naprawdę czysta, czy to są czyste religijne motywy, czy tam w ogóle chodzi o coś innego. Oprócz tego biskup pytał o stan cywilny, stan społeczny. Chodziło o to, żeby ustalić, czy kandydat jest w związku małżeńskim. I pamiętajmy, że tutaj jakby prawo rzymskie ma trochę inne podejście do związku małżeńskiego niż Kościół, bo na przykład prawo rzymskie nie uznawało niewolników jako małżonków, a Kościół tak, miał na to zupełnie inne patrzenie, więc biskup ustalał, w jakim właśnie sytuacji, położeniu jest. Też kandydat musiał powiedzieć, czy jest niewolnikiem, czy człowiekiem wolnym, dlatego że w tamtym czasie osoba, która była niewolnikiem, musiała przynieść jakby pozwolenie swojego pana na to, że on się zgadza na to. No wynikało to z bardzo prostych jakby tam konsekwencji takich, że no jakby chrześcijanie mieli jakieś obligacje wobec siebie i decydowali się na wiele rzeczy i w związku z tym jak pan nie wiedział tego, no to potem nie dało się ich wypełnić w ogóle, etc. Czasem też były takie sytuacje, to jest w ogóle ciekawy case, taki case study, że w starożytności niewolnice bardzo często były po prostu wykorzystywane przez swoich panów jako nałożnice. No i z punktu widzenia chrześcijaństwa, zarówno starożytnego, jak i współczesnego, no nie jest to najlepsza moralna sytuacja, ale bardzo ciekawe, że Kościół starożytny rozumiał tą sytuację i takim kobietom też udzielano chrztu, że nie odrzucano ich, nie mówiono ich, a to jest w ogóle coś, czego nie można zrobić i no właśnie rozumiano, że te kobiety były wykorzystywane i nie miały na to wpływu i Kościół jakby chciał dawać łaskę i jakby przyjmował. Natomiast też biskup w ramach swojego egzaminu pytał o to, jakie zawody dany kandydat, jaki zawód ma kandydat i co on robi, ponieważ, i to jest ciekawe, były takie zawody, które przez chrześcijan nie były akceptowane i nie można było być chrześcijaninem, sprawując pewne zawody. Na przykład nie było akceptowane wróżbiarstwo, astrologia, czy zatrudnienie przy sprawowaniu kultu pogańskiego. No i to dla nas jakoś może się tak w miarę tłumaczyć, możemy to rozumieć i możemy być blisko tego. Natomiast pewnie dla większości z was zdziwi to, że w starożytności nie można było spełniać wyższych urzędów administracyjnych. No właśnie, można byłoby powiedzieć, halo, dlaczego? Dlaczego chrześcijanie nie mogli sprawować wyższych urzędów administracyjnych? Otóż dlatego, że w tym czasie bardzo często wiązało się to z kultem pogańskim. I chrześcijanie po prostu, inaczej nie chrześcijanie, tylko ci urzędnicy po prostu no, <laughs> byli związani z kultem pogańskim, a na co jak na co, ale chrześcijanie starożytni na bałwochwalstwo w swojej religii bardzo, bardzo się tego nie chcieli zgodzić, na to zgodzić, więc po prostu nie pozwalano takim osobom być ochrzczonym. Jest takie ciekawa opowieść o Konstantynem Wielkim, który był cesarzem i który wprowadził chrześcijaństwo jako religię państwową w cesarstwie i podobno on miał być katechumenem, ale przyjąć chrzest dopiero w momencie, kiedy odłożył swoje insygnia i władzę cywilną, bym powiedział. Dopiero wtedy powiedział, że jest gotów na to, żeby być prawdziwie chrześcijaninem, bo wtedy jakby nie zgrzyta mu to moralnie, tak, że nie jest przeciwny. No i to jest ciekawe właśnie, taka już na tym poziomie, zobaczcie, decyzji i egzaminu przez biskupa, czyli jeszcze daleko do chrztu, jeszcze jesteśmy daleko przed w ogóle takim wprowadzeniem tego, kim jest chrześcijanin, w co wyznaje. Sam taki basic moralności, właśnie prawości, on już musiał być spełniony. To jest w ogóle coś, co mnie bardzo porusza, kiedy myślę sobie o starożytności i kiedy sobie myślę o przygotowaniu do chrztu w starożytności i u pierwszych chrześcijan po prostu. Po przeprowadzonym egzaminie kandydat stawał się katechumenem i to jest w ogóle bardzo znamienny moment, bo znaczono mu znak krzyża na czole, który miał być właśnie symbolem tego, że od tego momentu już nie powinien czynić niczego sprzecznego z tym symbolem. Ale też ten krzyż, który był znaczony na czole, oznaczał też uwolnienie spod władzy szatana. Nie było tak w ogóle w niektórych miejscach, ale to w niewielu, to jako ciekawostkę wam podrzucam, że ten znak krzyża w ogóle był trwały na czole. Nie wiem, jak oni to robili, ale taki mieli pomysł. Natomiast co do zasady nikt z osób postronnych nie musiał wiedzieć, że dana osoba jest katechumenem. Czyli katechumen to już mamy tą osobę, która jest przyjęta i która rozpoczyna ten moment przygotowania. I zwyczajowo katechumen miał 2 albo 3 lata na zapoznanie się z Pismem Świętym, z nauką Kościoła. Wdrażał się też w post, ascezę Kościoła i ten okres mógł być wydłużany albo skracany przez biskupa właśnie w zależności od jego decyzji, chociaż jak zobaczycie za chwilę, bo chciałbym powiedzieć o odkładaniu chrztu, czasem to było trochę naginane przez samych katechumenów. Katechumen przez to, że zostawał katechumenem, zyskiwał też pewne konkretne prawa w Kościele, mógł uczestniczyć w liturgii słowa w Kościele, no i to była coś nowego, bo pamiętajcie, że w starożytności chrześcijanie bardzo tego pilnowali, że do kościoła czy na liturgię mszy świętej, Eucharystii nie mógł wejść ktokolwiek, tak jak dzisiaj my to mamy, tylko ci, którzy są godni tego, czyli tylko i wyłącznie chrześcijanie. No i katechumen mógł uczestniczyć w tej pierwszej części, czyli w liturgii Słowa Bożego. Natomiast katechumen też te 2 czy 3 lata musiał się ogarnąć z tym swoim stanem cywilnym, moralnością chrześcijańską. Jeżeli musiał coś z tym zawodem zrobić też, no to był na to czas. Tak jak wam wspomniałem, wielu, może niewielu, ale czasem zdarzało się, że chrześcijanie, katechumeni odkładali swój chrzest na nieco później niż te 2 czy 3 lata, a to dlatego, że w momencie, kiedy chrześcijaństwo stało się wolne, a bycie chrześcijaninem stawało się coraz bardziej ważne społecznie, coraz więcej ludzi zapisywało się do katechumenatu, ale nie chciało przyjmować chrztu.
No, dlaczego nie chcieli przyjmować swojego chrztu? No po prostu nie chcieli zmieniać swojego życia, nie chcieli zmieniać swojej obyczajowości czy swojego zawodu. A z kolei w momencie, kiedy ktoś już jest ochrzczony i wykracza przeciwko chrześcijaństwu w starożytności, no to te normy, jakby normą było to, że nakładano dość dużą, często publiczną pokutę, która była dość uciążliwa, więc no właśnie, więc to jakby nie było takie przyjemne. Tak jak wam mówiłem, ten moment odkładania chrztu w przypadku Konstantyna Wielkiego też się odbywał, że on bardzo długo odkładał chrzest, aż do momentu, kiedy on akurat uznał, że jest gotów i przed śmiercią go miał przyjąć. Nie było w starożytnym kościele żadnej procedury, w której skreślano kogoś z katechumenatu, więc właściwie w katechumenacie można było być bardzo, bardzo długo. Chociaż biskupi zachęcali do przyjmowania chrztu i próbowali to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, trochę tłumaczyli, że chrzest jednak jest bramą, no i tutaj cały ten teologiczny element, którego dzisiaj nie omawiam, bramą do kościoła, do życia wiecznego, no i że można, że się okazać, że ktoś się nie załapie i po prostu nie zdąży i umrze wcześniej, no i że to byłoby dość duży niefart. A druga rzecz to drugi sposób zapraszania i zachęcania do tego, żeby przyjąć chrzest, był taki fakt, że w trakcie kazań do katechumenów specjalnie pomijano niektóre doktrynalne rzeczy, jakby okraszano je tajemnicą, która mogła być tylko i wyłącznie wyjaśniana w odniesieniu do ludzi, którzy właśnie już przyjęli chrzest i dzięki temu mogli pełnię tej nauki uzyskiwać. Czyli były takie, to w ogóle niezwykłe, jak sobie myślę na to i patrzę w tą stronę, że chrześcijanie właśnie jakoś tak opiekowali jakąś część, budowali takie misteryjne napięcie, że o pewnych rzeczach można się dowiedzieć tylko będąc w głębokości, co wydaje mi się też takie niezwykłe i spójne, że my, zobaczcie, my tak naprawdę odkryć wiele z Ewangelii, z Pana Boga, z chrześcijaństwa możemy wtedy, kiedy wchodzimy głębiej, kiedy nie stoimy konkretnie na obrzeżu, nie? Że to jest coś ładnego. To, a z drugiej strony też taka fascynacja, nie? Że ci katechumeni mówili sobie, czy myśleli sobie, no trzeba zrobić kolejny krok, żeby doświadczyć, żeby zobaczyć tą głębię tej nauki. Wow, to było coś naprawdę, naprawdę niezwykłego. Taki moment bezpośredniego przygotowywania się do chrztu, on odbywał się od Wielkiego Postu i był taki oficjalny moment, w którym Katechumen zapisywał się na listę osób, które przygotowywały się do chrztu i tego zapisu można było dokonać na początek Wielkiego Postu w każdym roku. Teoretycznie na to osoby, które były w katechumenacie, miały 10 dni, chociaż to nie zawsze trzymano się tych reguł jakoś tak bardzo ściśle. Wtedy przeprowadzono kolejny egzamin i ten egzamin odbywał się publicznie. Publicznie nie aż tak bardzo, bo uczestniczył w nim biskup, prezbiter oraz bliscy katechumena. No i w trakcie tego egzaminu każdy mógł wnieść jakieś zastrzeżenia, właśnie pytania. Jeśli katechumen przeszedł ten egzamin pomyślnie, to biskup wpisywał go na listę kandydatów i to było coś bardzo ważnego, bardzo oficjalnego i to oznaczało bezpośrednie rozpoczęcie przygotowania do chrztu. I znowu świadkowie tutaj się pojawiają, którzy mieli ręczyć za kandydata, mieli mu też bardzo pomagać w tych przygotowaniach, w szczególności w tym ostatnim okresie przed chrztem, żeby go właśnie wspierać. Po tym jak te osoby były wpisane oficjalnie na listę, mówiono o nich, że to są osoby ubiegające się o chrzest, wybrani albo wspólnie proszące o chrzest. Rozpoczynali oni bardzo intensywny kurs przygotowawczy, który inicjował swoją katechezą sam biskup. I w ramach tej katechezy też był przedstawiony program katechez, tak żeby było wiadomo, co i kiedy będzie się działo. Na przykład w Jerozolimie to w ogóle było niezwykłe, bo katechezy głoszono od poniedziałku do piątku. Pamiętamy Wielki Post to około 40 dni, znaczy to 40 dni, <laughs> wyjąwszy uroczystości niedzielę. I głoszono te katechezy w Jerozolimie od poniedziałku do piątku i każda z tych katechez trwała 3 godziny. I na katechezach powinni być właśnie katechumeni, powinni być chrzestni. No i też zapraszana była wspólnota, każdy ze wspólnoty mógł uczestniczyć, chociaż wcale nie musiał. I w ramach tych katechez no właśnie wprowadzano w życie Kościoła i teologię samych katechumenów. Oprócz tego prowadzono cały szereg egzorcyzmów, których używano w czasie tych obrzędów. Były też skrutynia od słowa scrutatio cordis, czyli rewizja serca. Były to obrzędy połączone właśnie z katechezami, rewizją serca, patrzenie na siebie, postem. Postem to miał taki charakter pokutny, mógł być, w niektórych miejscach był wielokrotnie powtarzany też. Co też ciekawe, chrześcijanie starożytni bardzo dbali o to, żeby nie pokazywać i nie mówić, jak dokładnie wygląda chrzest. Właściwie to katechumeni na dobrą sprawę nie wiedzieli, jak jest chrzest, jak wygląda chrzest, też nie wiedzieli, jak, i to była dla nich jakieś zaskoczenie. Sam chrzest, sam obrzęd chrztu był w taki sposób sprawowany, żeby nie uczestniczyło w nim jakoś tak bardzo dużo ludzi. Był on jakoś okraszony takim sekretem. Podobnie zresztą było z Eucharystią, że katechumeni nie wiedzieli, jak Eucharystia wygląda. I to dlatego, że chrześcijanie byli przekonani, że to nie jest taka tajemnica, że nie jest godna tego, żeby o niej opowiadać, tylko mówili, że to uszy osoby, która jest nieprzygotowana, nie są gotowe, żeby słyszeć o tej tajemnicy. Jakiś ten sekret jest taki dla mnie bardzo <laughs> przejmujący i rzeczywiście w starożytnym kościele bardzo kładziono nacisk na to, żeby o tym sekrecie obrzędów właśnie jakoś tak specjalnie nie opowiadać i żeby nie był to taka, żeby nie była to taka rzecz w ogóle oczywista dla wszystkich i dostępna. Na kilka tygodni przed Wigilią Paschalną była katecheza biskupia, która miała za zadanie tak jakby zainicjować czy przekazać wyznanie wiary, credo. I najpierw właśnie recytowano credo, a później biskup komentował jej części, a potem znowu były kolejne katechezy, które miały wyjaśnić wszystkie przez kolejne tygodnie, wyjaśnić wszystkie elementy samego credo. I to jest tak, że... No właśnie, jeszcze jedna rzecz. 2 tygodnie po tym, jak zostało przekazane to credo katechumenom, to był moment sprawdzający i oni musieli je wyrecytować. Drugim razem prawdopodobnie recytowali je na samym chrzcie. Co ważne, katechumeni nie mogli zapisać creda, mieli za zadanie nauczyć się go na pamięć, w tym chrzestni mieli im pomóc, w tym właśnie nauczeniu się symbolu wiary i credo i tego, żeby wiedzieli i właśnie umieli wyrecytować z głowy. Też w starożytnym kościele w trakcie liturgii eucharystycznej nie recytowano credo, czyli nie tak jak u nas. Druga modlitwa, no właśnie, credo jest i modlitwą, no ale też jest taką treścią naszej wiary. Natomiast modlitwą, której też uczono katechumenów, to modlitwa Ojcze Nasz. I w starożytności chrześcijanie byli przekonani, że jest to modlitwa, którą mogą się modlić tylko i wyłącznie ochrzczeni, czyli ci, którzy już są chrześcijanami. Nie mógł się nią modlić katechumen, bo jeszcze nie był włączony do kościoła, więc nie mógł mówić Ojcze Nasz po prostu. Na tydzień przed chrztem uczono katechumenów modlitwę Ojcze Nasz. Tłumaczono im wtedy, co ona zawiera i co oznacza, chociaż jakby no, katechumeni do momentu, dopóki nie przyjęli chrztu świętego, tą modlitwą się nie modlili. W Wielki Piątek, czyli tuż przed samym chrztem, był to właśnie praktykowany taki wyraźny post wtedy i wtedy też udzielano katechumenom ostatnich egzorcyzmów przed samym chrztem. Tradycyjnie chrzest odbywał się w Wigilię Paschalną, w Wielką Sobotę, w czasie wielkich uroczystości, w tradycyjny sposób, ale o tym dzisiaj wam nie opowiem, bo być może chcę zostawić to okraszone tajemnicą. Nie, bo chyba wystarczy, 30 minut minęło, więc na tym kończę tą dzisiejszy podcast i mam nadzieję, że choć trochę to was przybliża i daję wam takie linki do niektórych rzeczy, które mogą być jakoś pomocne i które was umocnią w też przeżywaniu chrztu i myśleniu o chrztu i tajemnicy Pana Boga w naszym życiu. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj i niech Pan was błogosławi. Miejcie się jak najlepiej i do usłyszenia następnym razem. Na dziś to już koniec. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału na aplikacjach podcastowych i komentowania odcinka na profilu facebookowym. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy podcast, proszę udostępnij go osobie, którą może on zainteresować. Na kolejny odcinek Puzzli zapraszam w przyszły czwartek.